Cześć, witam was wszystkich bardzo i to bardzo serdecznie. Dzisiaj wracam do nagrywania, już tak naprawdę, bo już obiecywałem, ale nie nagrywałem, a więc dzisiaj właśnie będzie kolejny odcinek z serii City Bus Manager. Trochę się zmieniło, trochę zmian weszło w życie i w City Busie, i w Lublinie. Ostatnio nastąpiło wydłużenie linii 34 na pętlę żeglarską, ale widzę, że to już mamy. A dzień dzisiejszy rozpoczniemy od zmiany w rozkładzie jazdy linii numer 34, albo nie. Teraz stworzymy kolejną linię i to będzie linia 15, która też jedzie z Koncertowej na Żeglarską, tylko że jedzie inną trasą, bo jedzie między innymi przez centrum. Za chwilę, a linia 15 też już za chwileczkę będziemy to robić. A mówiąc w tym czasie, linia numer 15 będzie mieć trochę trasę zmienioną, znaczy nie zmienioną, od 1 maja, kiedy chyba pojawi się film, w soboty, niedzielę i w dni powszednie specjalne, czyli 2 maja i jeszcze coś pod koniec czerwca, ale nie pamiętam jaki to dzień. Kursy 15 będą wydłużone na Dąbrowę i trochę będzie więcej kursów nowych, wydłużonych i no będzie się działo, po prostu będą korekty wakacyjne. A ja już rozpoczynam, jak się nie mylę, rozpoczniemy z Koncertowej, bo jeszcze mi strona Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego w Lublinie musi się otworzyć, linia numer 15, tak, Koncertowa, Karkonoska, Zelwerowicza, Zelwerowicza, Osiedle Szymanowskiego, Harnasie, Rondo Kilara, Skrzypcowa, Orfeusz, Kiepury, Galeria Labirynt, Kul, Ogród Saski, Lipowa Cmentarz, dziwne, Lipowa Cmentarz, Muzyczna, Politechnika, Pozytywistów, Osiedle Skarpa, Rondo Żołnierzy Górników, Medalionów, Romera Kościół, Osiedle Naukowskich. Dodali nową funkcję, czyli waypointy. Co? I teraz chciałbym, żeby ta nie pojechała tędy, to pojedzie. Osiedle Naukowskich, Romera Wapowskiego, biskupa Fulmana, Zalewskiego, most imienia Kaczorowskiego, Żeglarska. I jedziemy w drugą stronę. I Żeglarska, Zalewskiego, biskupa Fulmana, Wapowskiego, Romera, Osiedle Naukowskich, Romera Kościół, Medalionów, Rondo Żołnierzy Górników, Osiedle Skarpa, 0, 2, Pozytywistów, Politechnika Muzyczna, Lipowa. Cmentarz.
Przepraszam, przystanek w drugą stronę, Lipowa Cmentarz 02. Ogród Saski, Kul, Galeria Labirynt. Można też jechać tędy, ale ostatnio trochę trasy były zmieniane. Może nie ostatnio, ale gdzieś z rok temu. I właśnie teraz raz jedzie w drugą stronę tędy, linia numer 15, ale można też jechać tędy w obie strony. Na przykład będziemy tworzyć linię numer 2, 8 i 13, to właśnie te linie jadą Popiełuszki. Wracając do linii Galeria Labirynt, Kiepury. Po przystanku Kiepury jest przystanek Orfeusz, Żelazowej Woli, Rondo Kilara, Harnasie, Osiedle Szymanowskiego, Zelwerowicza, Karkonoska, Koncertowa i kończymy tą linię. Ach. Przyznam, że trochę zmieniania tu będzie, no ale trochę tu zmian będzie, ale kto się boi właśnie takich zmian? Ech, trochę czasu to zajmie. No ale zanim to zaczniemy robić, no małe zoo nie, dziękuję, nie będzie transportu do hotelu. Ale będziemy trochę tworzyć, trochę rozmawiać o liniach w Lublinie oczywiście. Też wyjątki są takie, że w Lublinie nie ma tramwajów, ma trolejbusy, a więc będziemy mogli wszystkie linie odwzorować, a nie tylko te autobusowe. Te linie jadą, mają taki sam przystanek początkowy, czyli Koncertową, i taki sam przystanek końcowy, czyli przystanek Żeglarska. Nie jestem z tego zadowolony, że 34 wydłużyli, no ale Bo teraz dwie linie jadą. Jadą na Żeglarską z Koncertowej. A więc mamy dwie linie o takich samych przystankach początkowych i końcowych. Ale jedyna różnica jest taka, że linia 15 bardziej jedzie przez centrum, a linia 34 bardziej jedzie przez Kalinowszczyznę. A więc to jest taka różnica. Przystanki Muzeum Narodowe Zamek też są może nie nowe, ale mają po prostu zmienione nazwy, bo kiedyś się to nazywało Dworzec Główny PKS, ale już się nie nazywa. Chciałbym jeszcze jakąś linię stworzyć. Może coś na Zbożową, może właśnie dwójkę, ale na razie chciałbym się zająć komunikacją z pętli Koncertowa, bo zacząłem linią numer 34. To będziemy teraz jechać, znaczy nie jechać, tylko tworzyć wszystkie linie z Koncertowej, a skoro już tak idzie, jedziemy właściwie za ciosem, to linię 36 stworzymy. Linia 36 jest... To jest linia szczytowa, nie ekspresowa, ale szczytowa jest. Zatrzymuje też obsługę osiedla Felin, czyli przystanek Felin, Doświadczalna, Felin Uniwersytet, Rondo Karszo-Siedlewskiego, Rondo Przemysłowców, Plewińskiego, Plewińskiego MPK, Pancerniaków, Rondo Geodetów, Grygowej Osiedle, Metalurgiczna Hurtownia, Tokarska Outlet Center, Mełgiewska Wsej, Montażowa, Kalinowszczyzna, Kleberga, Rondo Berbeckiego, Andersa, Cmentarz Szwedzka, Rondo Kamińskiego, Orfeusz, Żelazowej Woli, Rondo Kilara, Harnasie, Osiedle Szymanowskiego, Zelwerowicza, Karkonoska, Koncertowa. I druga strona.
Koncertowa, Karkonoska, Zelwerowicza, Osiedle Szymanowskiego, Harnasie, Rondo Kilara, Skrzypcowa, Orfeusz, Rondo Kamińskiego, Szwedzka, Andersa Cmentarz, Rondo... Czekajcie. Rondo... Nie tak się nazywa ten przystanek. Rondo Berbeckiego 05. To chyba jest przystanek <laughs> tylko dla tej linii. Chyba. Rondo Berbeckiego, Kleberga, Kalinowszczyzna, Montażowa, Mełgiewska Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji, Outlet Center, Tokarska, Tyszowiecka, Grygowej Osiedle, Rondo Geodetów, Pancerniaków, Plewińskiego, MPK, jeśli jest tą stroną. Bo czekajcie, czekajcie. Nie ma w tą stronę przystanku Plewińskiego MPK, to Pancerniaków Plewińskiego. Akurat, że nie ma w drugą stronę przystanku Plewińskiego MPK, to ja nie wiedziałem. Pancerniaków Plewińskiego, Rondo Przemysłowców, Rondo Karszo-Siedlewskiego, Felin Uniwersytet, Felin Uniwersytet, Doświadczalna. He? Ach. No tak, bo jak się zrobi raz tak szybko, to już można granicę naszej mapy. Doświadczalna i Felin oczywiście. Nie tak! Bo tu jest taki specjalny wjazd dla autobusu. Co? To muszę zmienić lokalizację tego przystanku natychmiast. Tak, tylko że to będzie przystanek Felin 03 oczywiście, a nie 01.
A więc linia numer 36 zostaje stworzona i od razu rozkład dla niej zrobię. Bo akurat rozkład dla tej linii do skomplikowanych nie należy. Po prostu krótka linia. Znaczy nie krótka, ale linia szczytowa. Choć Koncertowa ma swoją linię ekspresową, bo Lublin też wprowadził linie ekspresowe. I ona, jak dobrze pamiętam, nosi numer 301. Bo ja już z pamięcią. Znaczy, no po prostu nie pamiętam. Bo dużo jest tych linii ekspresowych akurat w Lublinie. Znaczy, jest ich 3, ale nigdy ich nie było. To trochę trudne do zapamiętania. 5:24, 6, 7:03, 12:20, 14:10, 14:29, 15:10, 16:04 i kiedyś to byłby ostatni kurs, ale teraz dodali jeszcze kurs o 22:07. A więc taki już końcowy kurs. Nie powiem, że zjazdowy, ale końcowy kurs o 22:07. On był dosyć niedawno dodawany, ten ostatni kurs. To teraz jeszcze rozkład jazdy w drugą stronę. Z przystanku Koncertowa. Ech. Lublin ma dosyć długie linie, dlatego to trochę to trwa już. Ten odcinek... Okej, i teraz 40 minut trwa ta linia.
To będą ostatnie akcenty w tym odcinku. Wiem, że dzisiaj krótszy, ale musi być trochę krótszy. 4:36, 5:12, 6:10, 8:02, 13:11, 15:05 i 21:08. Jakoś mało tych kursów. 4:36 jest, 5:12 jest, 6:10 jest, 8:02 jest, 13:11 jest, 15:05 jest, 21:08 jest. I taka to będzie dzisiaj króciutka, bo krótka, ale linia 36. I to będzie na tyle. Stworzyliśmy 3 linie z pętli koncertowa i są linie, znaczy stworzyliśmy dzisiaj tylko dwie, to są linie 15 i 36. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie z tej strony Ichałsta. Cześć i pa pa.